Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, witam was na kolejnym live'u z Enter the Gungeon. Czaty wybrały i umieramy dzisiaj łowczynią. Łowczyni ma psiaka. A psiak, w ogóle widzicie, że mam 7 kredytów, ale sklepu jeszcze nie mam. Nie wiem, co trzeba zrobić, żeby sklep odblokować. Ten, nie rób tego. No i ten psiak chyba... Z psiakiem są częstsze dropy i ona ma jeszcze kuszę, którą może sobie one-shotować przeciwników. Co mnie tam strzeliło? To ładnie poszło. Okej. Kluczyk. Pokémon, czy już wszystkie kurwa masz? No chyba nie w kwiatka! Wiecie, co jest najgorsze, że każdą postacią oprócz Marinesa możesz mierzyć prosto w przeciwnika, a na przykład strzała i tak chybi, nie? Skrzyneczka z amunicją, no dobra. Jak dają, to biorę! No kurwa. Czy wy to widzicie? Ty chudy Mojżesz, no. Woo! Dzień dobry, Magusia.
Nie, oberwałam. A powiem wam, że jak na mnie, to i tak daleko zaszłam bez oberwania. Powiedziała, kino obrywając drugi raz. Fuck yeah. Tam jest item room albo sklep. Czy ja w ogóle coś mówiłam a propos nieobrywania? Jeśli coś mówiłam, to to cofam. Nie było tematu, jakieś spięcie na linii czy coś. O! Pies mi serce wygrzebał. Wolę nie wiedzieć, skąd to serce wyczasnął, ale... Co to za no, przejrzę to. No bossa może być niezła. No kurwa. Miałam farta, się przerolowałam przez wybuch. Rycerzyk jest spoko, rycerzyków lubię. Przeładowanie. Co ty ode mnie chcesz? Zofiara, czujesz się jak ślepak, odejdź. Nie ogarniam, ale spoko. Dalej nie wyciszyłam telefonu. Jest sklep. Snajperka za 45, pół serca za 20. Klucz za 25. Gdzie jest jeszcze jeden? Aha, tędy się idzie, dobra. Jak wykombinuję hajsy, to tego, to kupuję klucz.
Nie dostałam za to nic. W sensie zero hajsów, nul pieniądzów. Mam wrażenie, że ktoś mnie tu robi w. Co to? Technika stu szału nie przyda się na bossa. To co, to próbujemy przeżyć. No jest ptak. Nie jest źle. No coś tam niby wydaje, ale taki nic nieznaczący. Jednak WhatsApp to WhatsApp. Mewa, która dla mnie zawsze będzie gołębiowroną. O, no super, że ten. Come on! <sighs> A był potencjał. A jak to było więźniarka, mi się kojarzy z seksualną niewolnicą, to chociaż z takim ryjem, to... No co kto lubi. Co wiem o więźniarce? Ma młota. I ma gówniany, małostrzałowy pistolet. I ma obrzyn. O luju ty! Jest w chuj brzydko. Jedno jest pewne, z takim ryjem to ona pod prysznicem w więzieniu to nie miała tego powodzenia. Gdzie ten dziad się zrespił?
Nie no, oberwałam 3 razy. To co to Marines, a jeżeli umrę i tym, to pilot i tyle. Jak widzicie tutaj, czy się gra, czy się nie gra, skill nie wzrasta. Ten opierdzielasz się. Się dałam zapędzić. Przecież przerolowałam. Tak całkiem szczerze wam powiem, że powinnam uniknąć tego wybuchu, ale... No, ale bo pieniądzem. Wybuchnij! Dziękuję. Dobra. Mam nadzieję, że każdego piętra, a nie tylko tego jednego.
No chyba nie! Panie, idź pan w chuj. Masakra. Dobra, muszę to na spokojnie obmyślać, więc teraz muszę... No już dalej się nie dało. Wygląda przez to, że chciałam sobie skręcić, nie? W sensie przejść przez drzwi. A to przecież tak nie działa. Czy oni mi go właśnie zrespili na ryju? Tak centralnie in my face. Ja tam w ogóle idę, jak ja klucza nie mam. Powinnam iść na początek. No i sam pierw do... No kurwa pewnie, do sklepu. To... No... Ja pier... Nie, jeszcze raz Marinesem, jeszcze raz Marinesem, ja się w to... No kurwa, no nie zgadzam się na to, no. Nie zgadzam się na to, kurwa, no nie, no to po prostu się na to nie zgadzam. Tak po prostu, a nie będzie.
Nie no super, że już oberwałam. Genius! Już? Mam jakiś biblioteczny level, jak biblioteki uwielbiam. Tak mi trochę dziwnie, jak muszę rozwalać te książki. Kluczyk. Na razie żadnych wyjazdów nie mam w planach. Nie powiem wam, że naprawdę wszystkie moje wyjazdowe plany w drugiej połowie tego roku się po prostu tak spierdoliły. 3 razy miałam jechać do Wrocka, żaden wyjazd po prostu nie wypalił. Miałam jechać na PGA, wyjazd nie wypalił. Więc już nic nie planuję. Kluczyk za 25, serduszka za 30. Gdybym potrzebowała, pewnie będę. Nie, no oczywiście, że oberwałam, bo dlaczegoż by nie. Czy ja wam to teraz będę mogła tak. Moja postać właśnie złapała rage'a, bo przewróciła stół. Taki tam mały bonusik. Co to za gunwo? O! Naprawdę? Wymieniłam ślepaka na ślepaka. Uhu, szaleństwo. Nie, nie, nie. Ogólnie to szał ciał. Się nie spodziewałam takich zwrotów akcji. Normalnie gra szaleje. Wiem, że teraz wszystkie panny przed monitorami zgubiły majtki. O ile je miały.
Coś dzisiaj i w Isaacu, i ten. I w Gungeonie klucze lecą. Jest jakiś dzień klucznika, jakieś święto narodowe czy coś. Znowu coś przegapiłam. Okazja do picia w sumie. W ogóle wczoraj wieczorem wyszłam do sklepu i stwierdziłam, że czas umierać. Bo moje wieczorne wyjście do sklepu nie było po browar, tylko po kole. Czy dokładniej to po Pepsi. Super. Jeszcze lepiej. <laughs> Ja, jest! Nie, jednak może być jeszcze lepiej. W sklepie było serduszko. Nie będę się krępować, po prostu je kupię. Spróbujmy to. Niech to będzie coś... O. Dostałam tarczę. Przyda się. No dobra. Znowu ta pieprzona papuga. Która jest gołębiem, który jest wroną, który jest mewą. <sighs> Czekajcie, bo sobie mogę stół przewrócić i łapię rage'a. Tylko fajnie by go było wtedy na przykład... Ja podchodzę za blisko niego. Wtedy nie wiem jak unikać. Gdzie on poleciał?
Tak, Kina, nie patrz! Nie, nie, no po prostu, kurwa, no nie! Zapierdolę cię! Ty przebrzydły ptaku! Tak! Tak! Kurwa! Fajne to. A to jeszcze kluczyk. To wiecie co, to ja tylko do sklepu po drugie serduszko. A nie stać mnie na drugie serduszko pewnie. Oczywiście, że nie, na klucz też nie i na ammo też nie. Więc nie było tematu. Nie w tą stronę kino. Dobra, to już pilota dzisiaj nie ruszamy. Co jeszcze pociśniemy tym. Ja pierdolę, nie wierzę w to. I jeszcze mi... Pierdolę tą grę. Pierdolę tą grę, jeśli ktoś to oglądał na YouTube, to to jest ostatni odcinek z Enter the Gungeon i standardowo. Albo wiecie co, nie komentujcie, nie subskrybujcie, nie łapkujcie w górę, pierdolę to, po prostu pierdolę, ja już nie mogę z tą grą, dziękuję.